Wyobraźmy sobie sytuację, że profesor na uczelni wyznacza jakiś dzień na egzaminy. Niech będzie to na przykład 7 lipca. No, w lipcu też są egzaminy niestety na uczelniach. I tworzy termin w godzinach od 7 do 11. To żadna abstrakcja. Pamiętam, że na SGPiS-ie egzaminy z bankowości zdawaliśmy już o godzinie 7 rano u profesora Jaworskiego. Wpisujemy nazwę, wybieramy terminy spotkań i proponujemy jako przedziały 30-minutowe, po czym tworzymy wydarzenie. Jest to wydarzenie 4-godzinne z przedziałami 30-minutowymi. Po kliknięciu nazwy tego wydarzenia ukazują się szczegóły i strona publicznych spotkań. Ten adres trzeba umieścić gdzieś w publicznym miejscu, tak aby studenci mogli kliknąć i wejść. Wyobraźmy sobie teraz sytuację, że student otrzymuje adres i wchodzi po prostu na tę stronę. Oczywiście powinien przejść pod konkretną datę. I widzi coś takiego. 4-godzinny przedział czasowy z egzaminami. Wobec tego student Jan Europejski wybiera sobie egzamin o godzinie 8 i zapisuje w swoim kalendarzu. Co się pojawi u profesora? U profesora pojawia się informacja. Inni studenci, którzy będą chcieli wejść pod podany adres, zobaczą przedział czasowy, ale jeżeli któryś ze studentów już zarezerwował jakiś przedział, wówczas ten przedział będzie pusty i będą mogli zarezerwować wolne miejsca.